Nigdy tu nie byłem. Nikt się tu nie plącze poza Igorem. To niby czemu? A myślisz, że zakład psychiatryczny to jego jedyna posiadłość? No nie wiem. No. To powiem ci sekret na uszko. No, on tu mieszka. Na GM Constructie? Idziecie czy nie? Barszczyk stygnie. Ktoś powiedział barszczyk?
Co?
Ogarnąłbyś się z tym taranowaniem biednych, skrzywdzonych ludzi. A tak w ogóle skąd masz sanie? Kupiłem. Ukradłeś. Ukradłem. Masz dwa samochody, po co ci to? A co długa historia. Kurwa jebana. Wszyscy już są, chodźcie. Co oni w montowanie zestawu Ikei się bawią?
Jeszcze wyżej, jeszcze musisz.
O ty skurwysynu! Jestem hardcore.
Co wy robicie z tym stolikiem? Naprawiamy. Zepsuł się, no. Odkupicie go mojej matce, jak go nie ogarniecie. Ja idę pomóc w kuchni. Lepiej zaklnij im ten stolik. Bo zaraz wszystkie łóżka tam zeżresz. Ale pychotka. Zobaczmy, co w telewizji leci. A co innego mogłoby lecieć oprócz tego Kevinka? To może otworzymy prezenty. Dobry pomysł. Ten jest dla mnie. Jakiś papierek. Zakład Ubezpieczeń Zdrowotnych. Problemy na zakładzie czy przysyłają pozdrowienia? Jest jeszcze jakaś paczka inna. Fajny czołg. Ja mam, uwaga, zestaw do pokera. A ja księgę czarów.
O, wojskami. O, mocodawcy.
A ja dostałem felgi. Zajebiście. Klucz do licencji na WinRara. Jeszcze 100 lwów bułgarskich. A ja dostałem Lopunny, mój ulubiony Pokémon. Zazdro. Dla mamy Igora wzięliśmy panele słoneczne. Idę sprawdzić. Chłopaki, Alan przyszedł. Kto? Creeper. Puść go. W końcu są święta.
Chodź do środka, bo zimno. Jak widzicie, święta w naszej społeczności idą pełną parą. Pomimo naszych sprzeczek żyjemy w zgodzie i dbamy o dobrą atmosferę. Życzymy w imieniu Kropki i Kotomoto wesołych świąt dla oglądających, czyli dla siebie samych. Do usłyszenia w następnym roku.